Siemaneczko ludziska, z tej strony Let's Play Games, a ze mną jest oczywiście kto?
Kuba,
I dzisiaj gramy...
który nie ma inaczej powiem Marek.
I dzisiaj znowu gramy w pierwszym odcinku, w to graliśmy, czyli Counter Strike 1.6. Tak.
Szymon jest zadowolony, ponieważ już zapomnieliśmy o naszym najgorszym problemie, z czego mówiliśmy wam w tamtym odcinku. Okej. O, pamiętasz Help Us?
As.
Okej. No to ja... Będziemy nagrywali GTA 4 multiplayer, jak to
Brzydki duet. Brzydki duet.
nasz będzie brzydki, a tamci mieli... Ty, pamiętasz tego gościa, który miał takie czaszki świecące się jakby?
A do jakiej drużyny dołączyć?
Do czerwonej.
Okej, gramy.
Ja na ciebie zaczekam na dworze. Okej?
Okej. Okej, idziemy.
Stoję przy tym czołgu. Ty, rozumiesz? Prosto. Co to było? Prosto mi przed głową w kostkę trafiło. Teraz gdzie on jest? Szymon, gdzie ty jesteś? Ja jestem na respawnie. I gościu się w ziemi leży.
Ja już idę.
Poczekaj, ja jestem już koło tego Help Us, a ty?
Ja idę do nich bazy.
Wiesz co? Tam mnie jeden gościu prawie tak trafił, ale tak centralnie, rozumiesz? Jakiś hardcore. A nam się udało nagrać pikselową bitwę, tylko lepiej nie oglądajcie, ponieważ nie będzie go działała. I na razie to tylko...
Reklamę zrobiłeś. Nie oglądajcie, bo nie będzie dobrze to działało.
Znaczy, no bo nie wyszło do końca nagranie. Chodź, Szymon. Czekaj, jaką broń bierzesz?
Usunąłem tamten film, ustawiłem jako prywatny.
Okej, ja już mam broń. Chodź tędy, Szymon. Tędy jest szybciej. Tak to byśmy naokoło szli.
Dobra, idziemy tam.
Chodź tędy. Chodź. Chodź. O, tu jesteś. Idziemy. Tymi rewolwerami. Rewolwer się wylerworował.
I wiesz, co w tej grze jedyne nie jest skostkowane?
No.
Zgadnij.
Pistolety?
No, bronie. Wiesz, co się okazuje, że bez sensu idziemy w tamtą stronę, bo my tak jakby ósemkę robimy.
No bo robimy.
Bez sensu tamten help. Chodź, chodź, stanąłeś? Gdzie ty jesteś? Ty już strzelasz? Widziałeś mnie? Nie odbiorę od Kacpra.
No nie, nagrywamy.
Pamiętasz tamtego wtedy gościa z tymi czaszkami i tak dalej?
No.
To on tutaj jest. To on tutaj jest. Kurczę, to przed chwilą powiedziałem.
To kurwa mówię. A ten nie ma miejsc. Co?
Idę do nich bazy.
Ty, jeden gościu się...
O Kuba.
Naraz. Mieli mnie... Mówił poprzedni.
Dobra, idziemy. Go, go, to go, to go, banka.
Nie, jeszcze nie koniec.
Dobra, to jedziemy.
Kurczę, jakiś lol, kop. Ten teraz...
I jeden. I wygrywamy. Żegnam się z wami.
Nie, ale Paweł.
Na razie. Cześć.
Pa.